Zobaczcie, co to w ogóle jest! Co to w ogóle jest? Ty? Jaka impreza!
We'll never say goodbye.
No dobra, słuchajcie, z tej strony enzzi i witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku z Crazy Craft. Słuchajcie, naprawdę wiele się pozmieniało od poprzedniego odcinka. W ogóle, w ogóle czemu to jest ziutka? O co tu chodzi? Zaraz wam wszystko poopowiadam. Słuchajcie, wczoraj miał być odcinek, bo dobyliście pięć tysięcy łapek ponad pod poprzednim materiałem, ale wczoraj naprawdę byłem koło szesnastej trzydzieści, siedemnastej w domu i, i stwierdziłem, że gdybym miał nagrać film, to dla mnie są z dwie trzy godziny, bo mój internet niestety nie pozwala mi na wrzucanie nie wiadomo jak długich materiałów, żeby to się w miarę szybko przesłało. W każdym razie naprawdę słabo by było, żebym się wyrobił z wrzuceniem tego filmu, byłby po dwudziestej, koło dwudziestej pierwszej, więc nie wiem jak to... No, czasowo wydawało mi się to bez sensu, więc wrzucam wam dzisiaj po prostu <laughs> odcinek. Sporo się pozmieniało od poprzedniego odcinka, słuchajcie, pochodziłem po kopalniach, żeby zdobyć sobie trochę surowców. Pełno diamentów sobie znalazłem, mam też trochę ametystu, rubinu, ale co najważniejsze, udało mi się znaleźć ten ultimate. Wszystko sobie zacząłem przepalać teraz. A czemu tylko szesnaście? Jak ja tego dałem więcej? Przepraszam bardzo. Halo, przecież ja miałem więcej tego uranium. W każdym razie, słuchajcie, mamy diamenty, mamy ten uranium, mam trochę też levela przez to, że, że, że zbierałem sobie te surowce, najbardziej z węgla chyba mi <laughs> leciało z tego wszystkiego. Dobra, słuchajcie, musimy sobie zrobić teraz ekwipunek. O Jezu, dawaj mi to. Ma jeszcze i piec ze źry. Dobra, będziemy musieli zrobić sobie teraz jakiś ekwipunek po prostu. W tym momencie, żeby pójść dalej. Jak się z tego coś się robiło? O fuck, no na dużo tego mi chyba nie starczy. Się wydaje. Okej, na drugie mi już nie starczy, więc tego uranium i tytanium ewidentnie za mało miałem. Więc będziemy musieli pójść jeszcze raz sobie do podziemi. Dobra, przede wszystkim jak się w ogóle to robiło? Uranium, tytanium, czy to były ultimate'owe w ogóle rzeczy już? Jako nazwane. Dobra, ja bym ten miecz sobie zrobił. I jedynie chyba na miecz mi starczy, z czego widzę. Więc dobra, weźmiemy sobie jedno żelazo. Sobie poprzemieniamy. Nie mam w ogóle tej craft... A nie, mam craftingi tutaj. Dobra. To będzie tak, tak i tak. Okej. I miecz on już mam. Jest... On zresztą przecież ten. To fajnie, kurczę, ten ultimate zbierać, ale powiem wam, że no, no, no jest go niewiele, nie? Bo, bo muszę wykopywać najpierw cały stone. W sensie tego, tych ultimate'owych rzeczy, potem to przepalać, więc no powiem wam, że tutaj to ciężko się <laughs> zbiera. Naprawdę. E, więc dobra, miecz mam. Jeszcze tylko mi pozostaje zrobić sobie zbroję i tak dalej, więc zrobimy sobie... Czy mam coś? Nie mam, no tamte mi się zniszczyły całkowicie już. E, rzeczy, które miałem wcześniej. To zrobimy sobie klatę, zrobimy sobie i, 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 i spodnie chyba z tego. To najważniejsze. No i dobra, no i z żelaza <laughs> będę musiał zrobić resztę, bo nie starczy mi... Nie, z ametystu mogę zrobić, no przecież. Dobra, to zrobimy sobie z ametystu czopkę, zrobimy sobie też to. Zrobimy sobie, albo dobra, zrobimy sobie to potem. Zostawię chyba to wszystko na razie, co mam te diamentowe rzeczy mi chodzi, że nie będę tego na razie enchantował.
Ubierzmy się. Pójdźmy sobie jeszcze to zenchantować, jako że mam trochę levela. I pójdziemy sobie na dół do tego piekła w końcu ich rozwalić, bo, bo tam wydaje mi się, że mogą być naprawdę fajne rzeczy. Yy, jako, że, że no to jest ostatnie piętro chyba w ogóle tych, tych katakumb. To wydaje mi się, że coś tam fajnego można mimo wszystko znaleźć, więc fajnie było tam pójść. Okej, mam dwudziesty siódmy level, by wypadało po pie... dwudziesty level mam, to po pięć maksymalnie mogę sobie iść, albo po cztery zrobię może. Protection jeden, dobra, spoko, weszło. Eee, po cztery niech wejdzie. I to protection będzie naj... O Jezu, i weszło gówno. Za trzy? Projectile protection, no nie! Okej. I... Dobra, protection dwa to mi akurat pasuje. No ja ciebie też. Dobra, słuchajcie, jeszcze <laughs> zrobimy sobie kill off. Jak tu już jesteśmy, za szósty level mogę, efektywność i unbreaking, więc no, no mogło być lepiej w sumie. No ale trudno, wezmę sobie te jabłka, tutaj żarcie mam już przygotowane. Dobra, chyba wszystko, możemy chyba śmigać. Ten miecz po prostu odłożę tutaj, żeby go nie stracić. I dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że nie zginę jakoś szybko. Mam nadzieję też, że znajdę więcej tego uranium i tytanium. Yy, znaczy, tak, dobrze mówię, uranium, tytanium tam w katakumbach. I ziutka pójdzie z niej. W ogóle skąd się ziutka wzięła? I to, to nie jest ziutka, to jest ziutka dwa. Generalnie znalazłem dziewczynę i, i, i nazbierałem pełno kwiatów. Nie wiem ile tam tego <laughs> mam, mam z pięćdziesiąt kwiatów chyba jeszcze yy, w skrzyni. Nie wiem po co lecę wam to pokazać, ale jak już idę, to idę. Mam pełno kwiatów tak naprawdę jeszcze tutaj do przemiany. A na całe szczęście dosyć szybko udało mi się ziutkę zmienić w ziutkę, bo, bo laska wcześniejsza była dosyć taka, powiedzmy, do, paskudna, tak, no nie świeciła ryjem. Więc no, jest elegancko <laughs> teraz, mamy z powrotem ziutkę. Ty będziesz ziutka dwa. Mam nadzieję, że będziesz się starała tutaj walczyć z nami. Więc yy, yy, chodźmy. To chyba tędy się schodziło, nie pamiętam w ogóle, bo... Nie, no tędy schodziłem. Dobra, ziuta, dawaj. Idziemy. O, fuck, spadłem jeszcze. Idziemy tędy, sobie skoczymy. Wypróbujemy nowy miecz na zombiaku. No i widzę, że jest fajnie, to jest ofensywnie, to mi się podoba. Teraz już, już w tym piekle będą srali, jak nas zobaczą, bo mówię. E, ciekawy jestem, tam musi być coś fajnego, bo... Endermana słyszałem. Czy to jest Enderman? Tam u góry coś jeszcze jest chyba, czy nie? Czy mi się tak wydaje? Nie, tam u góry już nic nie ma w sumie. Gdzieś tutaj słyszę Endermana. Czemu ty się przebrałaś tak szybko? Gdzieś tu słyszę Endermana, ale nie mam pojęcia gdzie. Tutaj ile rzeczy jest w ogóle. Tutaj też można się przejść, tylko to jest to wyższe piętro, gdzie tak naprawdę nie ma aż tak dużo ciekawych rzeczy, ale będę te spawny niszczył po to, żeby zbierać ten level na enchantowanie rzeczy, bo to naprawdę się przydaje. Oj, spadłem. O fuck. <gasps> Spawn Endermanów! O fuck, kozacko. Słuchajcie, zamkniemy to. To mi się przyda. Gdzieś ja...
Fuck, co mnie zaatakowało? Pająk głupi. Słuchajcie, przecież ja chciałem iść yy, do endu, tak? A skoro znalazłem teraz spawn endermanów, to mam już wszystko. Ej, chciałem to zablokować, ale endermany mi podpieprzają dirta. Gruz chciałem powiedzieć. O, fuck. No fajnie, tylko no... <laughs> Będę musiał tutaj trochę posiedzieć, żeby to wszystko nazbierać. O, fuck, Protection trzy nawet mi się trafiło. E, te endermany mi podpieprzają tej dirty. Skąd ty się wziąłeś, rybiku cukrowy? Czy tutaj gdzieś jest... Ej. One się tutaj spawnują? Nie wiem, czy tutaj coś jest. Dobra, nieważne, na razie to pomińmy, nie będę tutaj szedł. W każdym razie wiem, że to jest spawn endermanów. Sobie to trochę oświetlimy tutaj, żeby jaśniej było. Ten enderman dalej się powinien spa- Ziutka, chodź tu zejść na dół, nie bój się, spokojnie. Będzie wszystko w porządku. Ja ci pomogę, wiesz, laska. I co? I nie było tak ciężko. Dobra, idziemy. Tam na dół by trzeba było zeskoczyć. Nienawidzę tych pająków, bo one mnie otruwają. Teraz zejdźmy tu. O, tu pająków nasrane! Fuck, tu jest lawa! Nawet nie próbuj. Fuck, zatruły mnie. Gówno jady jedne. Okej. Teraz by trzeba było jeszcze coś zjeść. Laska, chodź, bo zaraz cię wrzucą do lawy. Dobra, gdzie my wtedy w tą stronę szliśmy, bo gdzieś tutaj właśnie rzeczy były moje. E, tam dalej w dziurze. Dobra, słuchajcie, niszczmy te wszystkie spawny, żeby nic mi tutaj się nie tworzyło. A w szczególności te głupie pająki zatrute, bo ich w ogóle nienawidzę już. Bo te gówna strasznie mnie otruwają. O Jezu, blazy nawet są. Ile to jest rzeczy? Okej, jest skrzynia, ale wow! Fuck! Ziutka B! Zobaczcie, jak tu level leci w ogóle kozacko. Czemu ja tutaj wcześniej nie przeszedłem, żeby sobie level nabijać? Okej, ty Ziutka się zajmij nimi, a ja będę niszczył spawnery. Musimy się tutaj wspierać. Zobacz. Pięknie, dobrze jest. Ziutka, żyj! Nie chcę cię znowu szukać! Okej, udało się. Jeszcze ciebie. Jeszcze siebie zabić. Ciebie zabijemy, ciebie zabijemy. Jezus, ile ich tutaj się pojawiło nagle. Gdzie to są jeszcze te spawnery? Przecież myślałem, że zabiłem wszystkie. Te nigdzie już nie było spawnerów. Wow, nawet ten ziombel z netheru. Fuck, to jest za grubo w ogóle. O Jezu, tu był jeszcze spawner. Okej. Oni, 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 nie, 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 jest. Przestałem się palić akurat jak miałem pół serca. Pięknie, to jest to. To jest wyczucie. Idź stąd, pająku, przestań mnie bić, ile tutaj się dzieje? Diament. Efektywność i silk touch, to jest to, czego chciałem, panowie i panie. O to chodziło właśnie. Kozacki drop. Skąd oni wychodzą? Powiedzcie. Skąd oni się tutaj biorą? Ja nie ogarniam. Gdzie to jest jeszcze spawner jaki? A, tutaj jest, dobra.
Wszystko trzeba zniszczyć, wydupcyć po prostu, bo nienawidzę ich. Jak mi się tworzą. Okej. Ty idź, dziadu. Dobrze, że mam ten miecz, kurde, że jednak starczyło mi. Dobra, to są te pułapki głupie. Poprzednio właśnie zginąłem przez to. Ile tutaj się dzieje w ogóle, ziutka, ty walcz z nami tutaj. Bez niej bym sobie w ogóle nie poradził już. Skrzynia kolejna. Projekt Fire Protection, no może mi się przydać w sumie. Nie mam już rzeczy! Tyle ich tutaj było, że zobaczcie. Skąd oni wychodzą w ogóle? Powiedzcie mi. Wszystko to już poniszczyłem, nie ogarniam tego. Ziutka, chodź tutaj. Gdzie ty jesteś, Ziuta? Laska, no nie rób mi tego, nie chcę naprawdę cię znowu stracić. Okej, żyj. Co tutaj się dzieje w ogóle, mi powiedzcie? Nie ogarniam tego wszystkiego. Dobra. Niech tak będzie. No co w ogóle, <laughs> czemu łuk mi się tutaj położył? O co tu chodzi? Wydupcaj stąd! Co tutaj się wyrabia? O co tu chodzi? Fuck! Wy to widzicie? Niech to się wszystko uspokoi. Boże, ja nie ogarniam. Co tutaj się w ogóle dzieje? Ile rzeczy mam śmieciowych? Nie chcę tego gówna. Dropi mi tego syfu mnóstwo, a to jest w ogóle nieprzydatne. To nie ma w ogóle sensu bytu tutaj w moim ekwipunku. Okej. Ale strzał też mam dużo, to mi się przyda. To jestem zadowolony akurat, że strzały też są. Tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę. Strzał, łuku też nie, łuk mam jakiś tam, ale na razie z nich nie korzystam, bo po co? Yy... Dobra, coś chciałem podnieść. Aha, w skrzyni tam coś było. Właśnie. Dobra, te rzeczy też już od razu wyrzucę, bo tego gówna się zbiera tyle, daj, że dajcie spokój. Okej. Ziutka, mam nadzieję, że dajesz radę. No dziadu, ilu was tutaj jest? No Jezu, gdzie ta skrzynia? Ona tam była. Skąd oni się biorą? Przecież poniszczyłem wszystkie spawnery. Nie ogarniam tego. No Ziuta daje sobie tutaj świetnie radę, z czego widzę. Ale ja tutaj po prostu... Co tutaj się... Od, od góry! Fuck! Okej. Okay. Wyjaśniło się wszystko. Skąd oni się biorą? Z aniołkiem mnie atakuje jeszcze. Zjem sobie jabłko, bo widzicie, że coś się dzieje. Nie no, to jest porażka w ogóle. O co tu chodzi, ludzie? No dobrze, Ziuta, pokaż im, jak się powinno walczyć. Boże, jaki chaotyczny w ogóle odcinek. Ja nie wiem, co się wyrabia. Dobra, mam nadzieję, że ich zniszczyłem. Okej, ten kask. Co tutaj są za rzeczy? Ja nie chcę tego całego syfu. Po co mi to? Idź mi stąd.
Okej, Fire Protection, to mi się bardziej... A nie, dobra, bo ten kask jest akurat spoko, z tego zostawię. Cieszy mnie ten Silk Touch też. Słuchajcie, mam w końcu kill-off dobry, z którego będę mógł wykopywać sobie... Wow, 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 tam mnie chcieli oszukać. Że gdzieś jeszcze jest jeden spawner. Ty, tak mi nie rób. Tylko gdzie jest? Tu jest, dobra. Zniszczymy i będzie z głowy zaraz. Gdzieś tu w powietrzu? Skąd te odgłosy w ogóle dochodzą mi, powiedzcie? Tu gdzieś. Słyszycie to, nie? Gdzieś tu? Wow! Co tam się wyrabia w ogóle? Co tam się dzieje? Wy to widzicie? Co tam jest? Co tam się dzieje? Wow, dobra, nie, okej. Dobra, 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 już, cicho! Idź stąd. Bo wy wychodzicie, za dużo miejsca jest po prostu, gdzie wy się spanujecie. Głąby jedne. Dobra, idziemy ziutka na razie w tą stronę. Chodź, przeniesiemy się. Jak ty się stworzyłeś, jeżeli cię zniszczyłem? Głupi spawner! Chodź, Ziuta. Chodź tutaj. Idziemy się tu zamkniemy tutaj i żeby nam nie wchodzili. Dobra, słuchajcie, ja stąd się wynoszę po prostu. Wykopię sobie tego obsydianu pełno. I słuchajcie, polecimy od razu do netheru, bo, bo ja nie wiem, co się wyrabia. Ale nie wiem, czy wejdę do netheru, nawet nie wiem, jak tego podpalić. Nie mam zapalniczki. Dobra, ja nie wiem, co tam się... Tam obok po prostu z... Rzeźnia! To jest rzeź po prostu. Nie da się tego inaczej nazwać, słuchajcie. Ja nie wiem, co się wyrabia. Zobaczcie, co to w ogóle jest! Co to w ogóle jest, ty? Jaka impreza! O fuck! Nie, <laughs> nie ma opcji, że ja tam wejdę nigdy w życiu! Ty! Co to jest? Ziutka! Tutaj jesteś Ziuta, dobra, spoko. Ojej, fuck, ja się przestraszyłem, że już... Że się tam przeniosła w ogóle! Nie, dajcie spokój, co tam się... Nie, idź z tym łukiem! I mnie podpalił dziad głupi. Zaraz mi się skończą rzeczy. Czy jeszcze wytrzymują? Jeszcze trochę wytrzymują. Dobra, jeszcze trochę musimy tego nakopać, ale mnie swędzi w nosie. Znowu. Zawsze jak jestem zły, to mnie swędzi. Teraz jestem zły, bo za dużo się tu dzieje po prostu. To jest taki hałas, że nie wiem, czy wy mnie słyszycie. To jest po prostu paranoja. Okej, cztery obsydiany. No dziadu! Prosił cię ktoś, żebyś tu przyłaził? Okej. Jeszcze trochę musimy tego nakopać. Dobra, słuchajcie, ja zrobię cięcie. Jak nakopię, to się zobaczymy. Dobra, słuchajcie, wynosimy się stąd. Wydaje mi się, że wystarczająco tego już mam przy sobie, żeby stąd wyjść. I lecimy, ziutka!
O, dobra, spoko. I lecimy po prostu na, na faście, nie patrzymy na nic. Lecimy, ziuta. Wynosimy się stąd. Nie oglądaj się za siebie, laska. Nie ma sensu. Okej. Teraz jakoś się wydostać do góry i dojść do domu. Masakra tutaj się wyrabia. A po co ja chcę iść do Netheru? Słuchajcie, a chcę iść po to, że potrzebny nam jest koniecznie yy, Blaze Rod, żeby zrobić sobie te oczy.
You don't look so
Żeby nam pokazywały, jak mamy się dostać do yy, tego, do endu. Więc no musimy to zrobić, bo tutaj sami widzicie, że tu nie jest lekko, to jest ciężko po prostu się dostać gdziekolwiek. Ziuta, poczekaj tam na dole, zaraz się przeniesiesz razem ze mną. Tylko ja sobie dojdę tam. Mam nadzieję, że mi starczy tych rzeczy, albo nikt ktoś mnie nie zepchnie. O, dobra. To chodź, Ziutka, powinna się już przenieść tutaj do mnie. Jesteś? Laska? Dobra, świetnie. Boże, jaka błoga cisza w końcu, nie? Jezus. Jest piękne po prostu. Nic mi się nie drze tutaj nad uchem. Masakra. <laughs> Co tam się wyrabiało w ogóle, nie wierzę. Okej, pokopiemy sobie tego trochę. Bo nie wiem, czy w domu mam yy, krzemień, więc by się przydało. No dobra, słuchajcie, udało mi się zdobyć ten jeden yy, krzemień, więc łączymy to sobie szybko z żelazem i będziemy mogli zrobić, zrobić sobie teleport do Netheru. Ciekawy jestem, czy w Netherze też będzie wszystko wyglądało normalnie, bo podejrzewam, że raczej nie. Okej, teraz jak pójdziemy do tego Netheru, przyda mi się z pew... O Jezus, co ja robię? Czemu ja to wrzucam tutaj? E, tutaj miałem wrzucić. Słuchajcie, teraz na pewno mi się przyda łuk w Netherze, bo wiadomo, tam będą też y, te latające gasty, a to, to nie za bardzo będzie mi <laughs> pomagało w, tym, w tej walce, więc e, łuk na pewno wezmę i te strzały. Strzał też naprawdę bardzo dużo poleciało, więc się cieszę. To się przyda. Weźmy sobie może, nie wiem, kamień chyba jeszcze tam trochę kobla powinienem mieć, żeby się w razie czego gdzieś tam do góry podciągać, też po to, żeby światło chociażby sobie wziąć. Okej, dobra, mamy to, łuk gdzieś tam wywalę. Nie wiem, też połowę rzeczy będę musiał po prostu spalić, bo one się nie nadają do niczego. Mają tak małą już yy, tą używalność taką samą w sobie, że to jest bez sensu. Ten łuk. Gdzie jest ten łuk, sorry? On tu gdzieś był. Chyba że go straciłem kiedyś już. Bez jaj. I nie mam żadnego łuku. Naprawdę. <laughs> Fuck. Dobra, ale ja nie mam tego chyba nawet. Yy, piór kury, żeby zrobić sobie łuk. Chociaż nie, do łuku potrzeba było tylko patyk. Okej, to od razu sobie zenchantujemy ten łuk. Jak można, to można, skoro mam rzeczy. Dobra, zmieńmy sobie łuk. Power jeden, no szkoda, no niestety. Okej. Kill off z efektywnością, to chyba sobie zostawię tutaj w domu. Ale co bym chciał? Dobra, na razie nie będę te... Nie no, muszę coś zenchantować, bo zaraz mi się... Nie będę miał tego przecież. Um, Kurde, co mi się tak wszystko myli? Nie mogę słowa znaleźć. Zaraz jak tam zginę w neterze, to stracę całego expa i szkoda by było w sumie to tracić. No ale trudno, no tego nie zenchantuję, no bo nie mam jakie, który jest zenchantowany. To sobie łopatę chociaż zenchantuję za piętnaście, efektywność dwa. <laughs> Bez sensu, ja wiem, że to marnowanie, ale trudno. Dobra, zróbmy sobie... Gdzie ja to włożyłem? Gdzieś tu było, okej, jest flint. Jest to. Dobra, możemy sobie zrobić od razu zapalniczkę. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym netherze. Okej, gdzie teraz zrobić sobie teleport do netheru? To dobra, to zrobimy sobie gdzieś tutaj na przykład w tym pomieszczeniu. To jest taki pokoik śmieszny. To sobie to wytniemy po prostu. Łóżko zniszczymy, to zniszczymy. I tak. I zrobimy sobie tutaj teleport. I będzie pięknie. Nie, no za nisko, no pewnie, że za nisko. Jak ja to zrobiłem? Bez sensu, kuźwa do. A nie, działa, popatrzcie jednak. Dobra, no to spoko. To możemy w sumie iść już, jak tutaj jesteśmy. Te, że to sobie zostawię, te rzeczy po prostu tutaj powywalam, bo nie będę tego tachał ze sobą aż tam. Zostawię, to zostawię, żeby nie stracić, to łuk sobie wezmę. Jako że łuk się przyda, zapalniczka tu. Dobra, wbijamy tam i zobaczymy, jak tam wygląda, co tam się w ogóle dzieje. Sorry, że dzisiaj taki naprawdę chaotyczny odcinek, ale kurde, ja sam nie wiem, co się wyrabia w ogóle. W piekle nie miało być aż tak ciężko. To samo tutaj zresztą, nie? Eee, w netherze, zobaczymy, co tutaj będzie się wyrabiało. Okej. Co to był za... Widzieliście to, nie? Są jakieś moby w ogóle. W piekle, inne. Tam jest ta wieża, dobra, to, to mnie cieszy. Że, że tutaj będzie ten zamek blisko. Tu jest już ten zamek! Nie, no to pięknie mnie... Czerwone mrówki tu są. Ciekawe jak to się w ogóle stworzyły. Faktycznie, wszędzie mrówki. Co to jest za blok dziwny? A dziwne piekło. Lava foam. Aha, to jest takie pozostałości po lawie, tak? W sensie. O to chodzi. Dobra, to ja możemy chyba wejść po tym jakoś. To będą schody w środku? Chyba nie. Dobra, to sobie wykopię schody po prostu. Będzie chyba najlepszy pomysł, żeby jakoś tam się dostać do góry. Dobra, słuchajcie, w tą stronę pośmig- pośmigniemy, ale czy tutaj coś będzie, bo ja tak kurczę słabo to widzę w sumie. Tutaj się kończy to wszystko. Już nie ma tego zamku. <gasps> Jezus, ale mnie przestraszył! O fuck, ale mi wyleciał na mordę. To jest ten troll czerwony. Dobra, co to jest? Aha, taki piekielny szczur. Dobra, spoko, pójdziemy w drugą stronę. W ogóle mogę się w niego zmienić już chyba. Z czego widziałem. Wow, mogę się w tego ogra przemienić. Mam nadzieję, że teraz Ziutka dalej będzie mnie kochała. Wow, grubo. Weźmy to, odłóżmy. Nie mam jego mocy niestety. Ale świetnie wyglądam, to jest najważniejsze, że jestem ogrem.
Wow, ile ich tu jest? Czemu ich jest aż trzech, mi wytłumaczcie? Bo ja chyba nie ogarniam tutaj trochę tematu. Fuck, tam jest jakiś spawner ich? Tam, nie, tam jest tylko ten piekielny szczur, ale... No sami widzicie. Dobra, bo jestem za wysoki i nie umiem tak grać. Muszę się obniżyć trochę. Okej, gast jest, to już słyszę. Tej lawy się pozbądźmy jakoś najszybciej. Dobra, zanikaj mi lawo. Jeszcze się najem. I dobra. Jest zejście. Okej, więc może coś tutaj będzie. Coś tu może się pojawi, bo... Widzę, że tutaj dużo rzeczy mimo wszystko... Jest, dobra, jest spawner tych, tych blazów, więc to mi się podoba. Tutaj są jakieś przejścia, są brodawki, dobra, trafiliśmy, jest zamek, więc jest dobrze. Są blazy, więc będę miał też te wszystkie rzeczy. Okej, podoba mi się, jestem zadowolony. No i słuchajcie, odcinek już trwa trzydzieści minut. Nie wiem, ile z tego będę ciął, bo tam też trochę jednak będę musiał. Więc słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, możecie zasubskrybować mój kanał już teraz, możecie wbijać na fanpage'a. No i słuchajcie, jutro będzie ten maraton, więc dzisiaj to zrobiliśmy, jutro podejrzewam, że zrobimy te dwa lub trzy filmy, pomimo tego, że nie wbiliście tych ośmiu tysięcy łapek pod tamtym filmem jeszcze, ale z racji tego, że wczoraj miał być film, a go nie wrzuciłem, to już zrobimy ten maraton i tyle. Więc mam nadzieję, że taka opcja wam się podoba. Jutro bądź w niedzielę będzie właśnie ten maraton, więc no, no, no robi się ciekawy i na pewno będzie co robić, bo prawdopodobnie wybierzemy się już do endu i pokonamy smoka i będziemy zaczynali robić tą ekspiarkę, więc no może być fajnie, tak? Więc zostawiajcie łapki i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.